Cześć, witajcie w nowym filmie. Na tym świecie niektórzy ludzie dokonują złych wyborów, ale być może nie spodziewasz się, że są też dzieci, które dorastają w więzieniach. Te dzieci, urodzone i wychowane za kratami, żyją w środowisku, które dla wielu jest nieznane. W tym filmie pokażemy dwudziestoro dzieci, które dorastały w więzieniu. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Roxana Sikorski została adoptowana jako dziecko z Polski przez Lauren i Jeffa Sikorskich i dorastała w kochającym domu w Plymouth Township w stanie Michigan. Jednak w wieku nastoletnim zaczęła przejawiać problemy behawioralne, które częściowo przypisywano trudnej przeszłości. W październiku dwa tysiące czternastego roku, w wieku piętnastu lat, brała udział w niepokojącym incydencie, w którym ona i jej dwudziestotrzyletni chłopak, Michael Rivera, opracowali plan przeciwko jej rodzinie adopcyjnej. Michael, który znajdował się poza domem, wysłał instrukcję za pośrednictwem wiadomości tekstowych, podczas gdy Roxana była w środku. Podczas tego wydarzenia jej młodszy brat został ranny, a ona również próbowała zaatakować swoją siostrę. Motywacją ich działań było to, że Michael i Roxana chcieli zostać razem. Policja interweniowała szybko i oboje zostali aresztowani i oskarżeni. Podczas procesu Roxana ze łzami w oczach wyraziła swój żal, a jej rodzice adopcyjni nadal ją wspierali, organizując nawet pomoc prawną. Ostatecznie przyznała się do winy i została skazana na karę do dwudziestu lat pozbawienia wolności. Numer dziewiętnaście. trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ośmioletnia Maddie w tajemniczy sposób zniknęła ze swojego domu w Jacksonville na Florydzie. Tydzień później znaleziono ją w pokoju jej czternastoletniego sąsiada, Josha Phillipsa. Kiedy policja przeprowadziła dochodzenie, Josh początkowo twierdził, że był to wypadek podczas gry w baseballa. Jednak wkrótce stało się jasne, że wydarzyło się coś więcej. Podczas gdy trwały poszukiwania, Josh spał przez cały tydzień w swoim pokoju, podczas gdy jego rodzina dołączyła do poszukiwań. dziesiątego listopada jego matka, Melissa Phillips, zauważyła przeciek w łóżku wodnym syna. Kiedy sprawdziła materac, dokonała szokującego odkrycia i natychmiast zaalarmowała policję. Proces rozpoczął się szóstego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i trwał dwa dni. Ława przysięgłych potrzebowała zaledwie dwóch godzin, by podjąć jednogłośną decyzję, a dwudziestego szóstego sierpnia Josh został skazany na dożywocie. Numer osiemnaście. Robert Allen Combes stał się niesławny z powodu tragicznego wydarzenia w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy to w wieku trzynastu lat zabił swoją matkę.
Stało się to znane jako Plaistow Horror i przyciągnęło wówczas znaczną uwagę mediów. Podczas nieobecności ojca Robert i jego młodszy brat Nathaniel kontynuowali swoje niezakłócone życie, wykorzystując domowe pieniądze na wycieczki, aby nikt nie zauważył, co wydarzyło się w domu. Robert urodził się szóstego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku w Mile End w Londynie i od najmłodszych lat był znany ze swojego sprytnego, ale niesfornego zachowania. Po aresztowaniu wziął na siebie odpowiedzialność za przestępstwo, ale próbował zaangażować w nie swojego brata. Został osądzony i uwięziony w Holloway Gaol, gdzie ostatecznie został ułaskawiony. Później przeniósł się do Australii i zaskoczył wielu, zaciągając się jako żołnierz na pierwszą wojnę światową. Numer siedemnaście. Joe Ligon jest najdłużej przebywającym młodocianym więźniem w Stanach Zjednoczonych. Spędził prawie siedemdziesiąt lat za kratkami, zanim został zwolniony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w wieku osiemdziesięciu trzech lat. Jego sprawa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, kiedy w wieku szesnastu lat brał udział w serii brutalnych incydentów na ulicach Filadelfii. Wraz z czterema innymi nastolatkami wywołał chaos, raniąc kilka osób. Joe został skazany na dożywocie wraz z trzema innymi osobami za swoją rolę w zranieniu wielu osób. W ostatnich latach jego sprawa zyskała nową uwagę ze względu na zmiany w przepisach dotyczących skazywania nieletnich. W dwa tysiące szesnastym Sąd Najwyższy orzekł, że nieletni skazani na dożywocie zasługują na ponowną ocenę. Joe odmówił zwolnienia warunkowego i walczył o pełną wolność. Po długiej batalii prawnej został ostatecznie zwolniony bez żadnych warunków w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Numer szesnaście. Pamiętnik Alisy Bustamante zawierał niepokojące szczegóły dotyczące jej czynów i uczuć z nim związanych. W październiku dwa tysiące dziewiątego roku w wieku piętnastu lat popełniła ohydną zbrodnię, której ofiarą padła jej dziewięcioletnia sąsiadka Elizabeth Olten w Saint Martins w stanie Missouri. Prokuratorzy nazwali to aktem poszukiwania dreszczyku emocji. Alyssa zwabiła Elizabeth do zalesionego obszaru, gdzie zaatakowała ją i ukryła w odległym miejscu, które wcześniej przygotowała. W dwa tysiące dwunastym roku została skazana na dożywocie z możliwością zwolnienia warunkowego, ale debata na temat jej wyroku i jego rewizji trwała nadal. Jej dziadkowie, Gary i Karen Brook, przyjęli opiekę nad nią i trójką jej młodszego rodzeństwa w dwa tysiące drugim roku, ponieważ jej matka zmagała się z uzależnieniem, a ojciec przebywał w więzieniu. Chociaż jej środowisko domowe wydawało się stabilne, w dwa tysiące siódmym roku u Alisy zdiagnozowano ciężką depresję i zaburzenie osobowości typu borderline.
Numer piętnaście. W wieku trzynastu lat, drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Eric Smith został pociągnięty do odpowiedzialności za tragiczne zdarzenie, w którym czteroletni Derrick Robie został zabity w hrabstwie Steuben w stanie Nowy Jork. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym został osądzony jako dorosły i otrzymał wyrok od dziewięciu lat do dożywocia, co było maksymalnym wyrokiem dla nieletniego w tamtym czasie. Jego sprawa zyskała dużą uwagę, ponieważ był jedną z najmłodszych osób w stanie Nowy Jork sądzonych w ten sposób. Podczas procesu poddano go badaniom medycznym w celu znalezienia możliwych wyjaśnień jego zachowania, ale nie znaleziono wyraźnej przyczyny. Psychiatra zdiagnozował u niego przerywane zaburzenia wybuchowe, które mogą prowadzić do nagłych wybuchów złości. Po dwudziestu ośmiu latach więzienia został zwolniony warunkowo w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Od tego czasu twierdzi, że się zmienił i wyraża skruchę za swoje czyny. Czy mu wierzysz? Numer czternaście. Graham Frederick Young, lepiej znany jako Teacup Poisoner, był angielskim przestępcą, którego fascynacja toksycznymi substancjami rozpoczęła się w młodym wieku. Urodzony siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Neasden w Londynie, wcześnie rozwinął obsesję na punkcie chemii. W wieku czternastu lat w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim zaczął eksperymentować z niewielkimi ilościami toksycznych substancji, takich jak tal i antymon. Jego pierwszą poważną ofiarą była macocha, która niespodziewanie zmarła po niewyjaśnionych problemach zdrowotnych. Inni członkowie rodziny również doświadczali tajemniczych dolegliwości, co wzbudziło podejrzenie jego ciotki. Skontaktowała się ona z lekarzem, a Graham został zbadany przez psychiatrę. dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku został aresztowany i przyznał się do eksperymentowania z substancjami toksycznymi. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim został skazany na dożywocie i odbywał karę w H M Prison Parkhurst. Zmarł na atak serca pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, choć krążyły plotki o innych możliwych przyczynach. Numer trzynaście. Matthew Scott Bentley miał zaledwie czternaście lat, gdy drugiego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wziął udział w śmiertelnym włamaniu w Van Buren Township w stanie Michigan. Wraz z piętnastoletnim Patrickiem Hicksem włamał się do domu Betty Bardell z zamiarem dokonania kradzieży. To, co zaczęło się jako zaplanowane włamanie, szybko eskalowało, prowadząc do tragicznych konsekwencji dla sześćdziesięciopięcioletniej właścicielki domu. Wydarzenie to wstrząsnęło społecznością i spotkało się z szerokim zainteresowaniem mediów ze względu na młody wiek zaangażowanych osób. Bentley i Hicks zostali aresztowani wkrótce potem, a śledztwo ujawniło, że planowali włamanie z wyprzedzeniem, ale sytuacja nieoczekiwanie eskalowała. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego Bentley został skazany za morderstwo pierwszego stopnia i skazany dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Jego przypadek rodzi pytania o przestępczość nieletnich i konsekwencje impulsywnych decyzji. Czy uważasz, że ten brutalny incydent był jednorazowym zdarzeniem, czy może był zaplanowany z premedytacją? Numer dwanaście. Satomi Mitarai była dwunastoletnią japońską uczennicą zamieszaną w tragiczny incydent znany jako sprawa Sasebo lub sprawa Nevada Tan. Miało to miejsce pierwszego czerwca dwa tysiące czwartego roku w szkole podstawowej Okubo w Sasebo, Nagasaki. Satomi była aktywnym i kreatywnym dzieckiem, które lubiło koszykówkę i zajęcia plastyczne. Tego pamiętnego dnia podczas przerwy obiadowej została zwabiona do pustej klasy przez koleżankę z klasy, znaną później jako dziewczyna A. Tam została nagle zaatakowana małym nożem, w wyniku czego odniosła poważne obrażenia. Dziewczyna A następnie spokojnie wróciła do klasy z plamami na ubraniu, co zwróciło uwagę nauczyciela. Kiedy nauczyciel przeprowadził dochodzenie, sytuacja została odkryta. Początkowo tożsamość sprawczyni była chroniona ze względu na jej wiek, ale później wyciekła do mediów i szybko rozprzestrzeniła się w internecie. Dziewczyna A stwierdziła później, że incydent wynikał z kłótni online, w której Satomi komentowała jej wagę i osobowość, co głęboko ją dotknęło. Numer jedenaście. dwunastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku John Venables i Robert Thompson, obaj w wieku dziesięciu lat, zwabili dwuletniego Jamesa Bulgera z centrum handlowego w Bootle w Merseyside. Nagranie z ich spotkania było szeroko transmitowane w mediach, wywołując oburzenie opinii publicznej. To, co uczyniło tę sprawę jeszcze bardziej szokującą, to wiek sprawców, którzy zostali uznani za winnych dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i stali się najmłodszymi skazanymi mordercami w historii Anglii. Zostali skazani na bezterminowy areszt według uznania jej królewskiej mości, co oznacza, że ich zwolnienie było uzależnione od oceny Komisji do spraw zwolnień warunkowych. W czerwcu dwa tysiące pierwszego roku ustalono, że mogą bezpiecznie powrócić do społeczeństwa, a w wieku osiemnastu lat zostali zwolnieni pod nową tożsamością. Od tego czasu John Venables był wielokrotnie ponownie osadzany w więzieniu. W dwa tysiące trzynastym jego zwolnienie zostało ponownie zatwierdzone, ale w dwa tysiące siedemnastym został ponownie aresztowany i skazany za posiadanie zakazanych materiałów. Otrzymał czterdziestomiesięczny wyrok, a jego tożsamość pozostała chroniona ze względów bezpieczeństwa. Matka Jamesa Bulgera, Denise, wyraziła swoje obawy i wezwała do zniesienia jego anonimowości, jeśli ponownie wpadnie w kłopoty. Numer dziesięć.
Jesse Pomeroy, znany później jako The Boston Boyfriend, był najmłodszą osobą w Massachusetts skazaną za morderstwo pierwszego stopnia. Urodzony dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Charlestown w stanie Massachusetts, już w młodym wieku przejawiał niepokojące zachowania. W latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa, gdy miał zaledwie dwanaście lat, zaatakował kilkoro dzieci, wywołując wielki niepokój w społeczności. Niektórzy spekulowali, że jego zachowanie wynikało z trudnego dzieciństwa, ale nie było konkretnych dowodów na znęcanie się nad nim. Jego działania zostały szeroko nagłośnione, a on sam stał się przedmiotem plotek i spekulacji. Pomimo rozgłosu nie potrafił podać jasnego wyjaśnienia swoich działań. Jego zachowanie charakteryzowało się brakiem empatii i wzrostem agresji, co doprowadziło do debat na temat jego stanu psychicznego. We wrześniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku został aresztowany i osądzony. W wieku trzynastu lat przyznał się do popełnionych czynów. Został uznany za winnego i skazany na sześć lat więzienia w Państwowej Szkole dla Chłopców w Westboro w stanie Massachusetts. Podczas pobytu w więzieniu wielokrotnie próbował uciec, zyskując reputację więźnia nieustannie szukającego wyjścia. Jesse podjął ponad dziesięć prób ucieczki, co wzbudziło czujność strażników. Podczas jednej z prób został poważnie ranny, gdy próbował manipulować rurą gazową, aby osłabić ścianę celi. Pomimo uwięzienia, jego sprawa pozostawała źródłem dyskusji przez lata. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym jako starszy mężczyzna został przeniesiony do Bridgewater Hospital for the Criminally Insane, gdzie spędził resztę swojego życia. Numer dziewięć. Antonio Barbeau i jego przyjaciel Nathan Pappe byli zamieszani w tragiczną i szokującą zbrodnię, która doprowadziła do śmierci siedemdziesięcioośmioletniej prababci Barbeau, Barbary Olson. Do zdarzenia doszło we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku w Sheboygan Falls w stanie Wisconsin. Według raportów sądowych Barbeau i Pappe udali się do domu Olson z zamiarem obrabowania jej. Sytuacja eskalowała, a Olson została poważnie ranna. Po ataku chłopcy próbowali sprzedać jej rzeczy, aby zdobyć pieniądze, co doprowadziło do ich szybkiego aresztowania. Barbeau został oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia i nie przyznał się do winy w sądzie hrabstwa Sheboygan. Ostatecznie został skazany na dożywocie z możliwością warunkowego zwolnienia po trzydziestu sześciu latach. Ta ugoda pozwoliła mu uniknąć procesu, który mógłby skutkować surowszym wyrokiem. Podczas wyroku wyraził żal i przyznał się do skutków swoich czynów. Psychiatra, który zeznawał podczas procesu, stwierdził, że Antonio miał problemy poznawcze, prawdopodobnie z powodu wypadku samochodowego, w którym uczestniczył w wieku dziesięciu lat. Eksperci zasugerowali, że mogło to wpłynąć na jego zdolność podejmowania decyzji. Pomimo tych okoliczności, Antonio został pociągnięty do odpowiedzialności za swoje czyny i otrzymał długi wyrok więzienia. Będzie kwalifikował się do zwolnienia warunkowego w dwa tysiące czterdziestym ósmym roku w wieku pięćdziesięciu lat, po popełnieniu przestępstwa w wieku zaledwie czternastu. Numer osiem.
W dwa tysiące pierwszym roku Lionel Tate został najmłodszym Amerykaninem skazanym na dożywocie po tragicznej śmierci sześcioletniego towarzysza zabaw. Podczas procesu stało się jasne, że Tate używał ruchów zapaśniczych podczas zabawy, co miało fatalne konsekwencje. Oskarżyciele argumentowali, że jego działania były lekkomyślne i że nie wykazał on żadnej troski o potencjalne szkody. Obrona twierdziła, że był to nieszczęśliwy wypadek i że Tate ze względu na swój młody wiek nie w pełni rozumiał powagę swoich działań. Ostatecznie został skazany za morderstwo pierwszego stopnia i skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Wyrok ten wywołał oburzenie opinii publicznej i doprowadził do debaty na temat tego, jak należy karać młodych przestępców. W dwa tysiące czwartym jego wyrok został unieważniony, a on sam został zwolniony na ściśle określonych warunkach, w tym aresztu domowego i dziesięciu lat nadzoru kuratorskiego. Jednak jego wolność była krótkotrwała. W ciągu roku został ponownie aresztowany, tym razem za włamanie i napad z bronią w ręku, co bezpośrednio naruszyło jego nadzór kuratorski. W dwa tysiące szóstym został ponownie skazany na trzydzieści lat więzienia. Numer siedem. Brutalny atak na nauczyciela matematyki doprowadził czternastoletniego Filipa Chisa do otrzymania długiego wyroku więzienia. Filip stał się znany z szokującego przestępstwa, które miało miejsce w dwa tysiące trzynastym roku w jego szkole średniej w Massachusetts. dwudziestego drugiego października tego roku poszedł za swoją nauczycielką Colleen Ritzer do szkolnej łazienki, gdzie ją zaatakował. Następnie przeniósł jej ciało do zalesionego obszaru w pobliżu szkoły. piętnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku został uznany winnym morderstwa pierwszego stopnia, a także innych poważnych przestępstw. Sąd skazał go na co najmniej czterdzieści lat więzienia bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Sędzia wymierzył mu karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności za morderstwo oraz czterdziestu lat i jednego dnia pozbawienia wolności za inne przestępstwa. W rezultacie Filip nie będzie kwalifikował się do zwolnienia warunkowego przez cztery dekady. Oprócz tego wyroku skazującego został on również uznany winnym napaści na pracownika Departamentu Usług dla Młodzieży w Massachusetts. W czerwcu dwa tysiące czternastego roku, gdy miał piętnaście lat i przebywał w areszcie tymczasowym, zaatakował dwudziestodziewięcioletnią pracownicę w ośrodku dla młodzieży w Bostonie. Atak spowodował poważne obrażenia i doprowadził do podjęcia dodatkowych kroków prawnych przeciwko niemu. Incydent ten wzbudził dalsze obawy co do jego zachowania i odegrał rolę w ostatecznej decyzji o skazaniu. Numer sześć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, w wieku czternastu lat, Anisha Walker została zamieszana w tragiczne przestępstwo, które doprowadziło do śmierci jej siedemdziesięciojednoletniej sąsiadki, Betty Lou Bigham, w Grand Prairie w Teksasie.
Wraz ze swoją piętnastoletnią przyjaciółką, Reginą Butler, Anisha weszła do domu sąsiadki z zamiarem jej okradzenia. To, co zaczęło się jako włamanie, szybko eskalowało ze skutkiem śmiertelnym. Wkrótce obie zostały aresztowane i oskarżone. Anisha została osądzona jako osoba dorosła i skazana. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku otrzymała wyrok trzydziestu pięciu lat pozbawienia wolności w ramach ugody, co pozwoliło jej uniknąć potencjalnie surowszego wyroku, ale znaczną część swojej młodości spędziła za kratkami. Podczas pobytu w więzieniu zyskała przydomek Little Baby. Po odbyciu ponad dwudziestu lat kary została zwolniona w lutym dwa tysiące siedemnastego roku. Jej zwolnienie nastąpiło w okresie zmieniających się przepisów dotyczących nieletnich przestępców, z rosnącym uznaniem ich potencjału do zmiany i resocjalizacji. Numer pięć. dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące piętnastego roku rodzina Beaverów padła ofiarą szokującego ataku we własnym domu. Sprawcami byli Robert Beaver, który miał wówczas osiemnaście lat, i jego młodszy brat Michael, który miał szesnaście lat. Przeprowadzili oni starannie zaplanowany atak na swoich rodziców, Davida i April Beaver, a także trójkę ich rodzeństwa. Dramat wyszedł na jaw, gdy trzynastoletni członek rodziny, który przeżył atak, wykonał telefon alarmowy i błagał o pomoc. Gdy na miejsce przybyła policja, zastała druzgocącą scenę. Robert i Michael zostali wkrótce aresztowani i oskarżeni o wielokrotne morderstwo pierwszego stopnia. Dochodzenie ujawniło, że bracia inspirowali się głośnymi zbrodniami i mieli obsesję na punkcie przemocy i niesławy. Dokładnie zaplanowali atak, zbierając informacje o podobnych incydentach i opracowując strategię eliminacji członków rodziny jeden po drugim. Ponadto planowali nawet kolejny atak w miejscu publicznym, któremu zapobiegły szybkie działania policji. W dwa tysiące szesnastym Robert przyznał się do wielu zarzutów morderstwa i został skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Michael, który był nieletni w czasie popełnienia przestępstwa, został skazany w dwa tysiące osiemnastym roku na pięć kolejnych wyroków dożywocia, ale z możliwością zwolnienia warunkowego. Numer cztery. dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące czternastego roku James Attfield, trzydziestotrzyletni mężczyzna z udarem mózgu, został brutalnie zabity w parku Colchester. Trzy miesiące później, siedemnastego czerwca, Nahid Almanea, trzydziestojednoletnia saudyjska studentka Uniwersytetu Essex, padła ofiarą podobnego ataku. Oba przestępstwa wywołały znaczny niepokój w społeczności i doprowadziły do szeroko zakrojonego śledztwa policyjnego. Ostatecznie James Fairweather, który miał wówczas piętnaście lat, został aresztowany w maju dwa tysiące piętnastego roku, po tym jak zachowywał się podejrzanie w pobliżu odosobnionego obszaru, gdzie prawdopodobnie planował kolejny atak. Podczas śledztwa stało się jasne, że Fairweather miał obsesję na punkcie niesławnych przestępców i przemocy. Prowadził szeroko zakrojone badania nad przypadkami morderstw i przyznał podczas przesłuchań, że zaplanował swoje działania. Fairweather próbował zminimalizować swoją odpowiedzialność podczas procesu, twierdząc, że działał pod presją psychologiczną.
Jednak sąd odrzucił jego obronę i w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku został uznany winnym obu morderstw. Został skazany na dożywocie z minimalnym wyrokiem dwudziestu siedmiu lat pozbawienia wolności, a sędzia podkreślił jego wyrachowane podejście i bezbronność ofiar jako czynniki obciążające. Przed jego aresztowaniem policja przeprowadziła szeroko zakrojoną roczną operację, która kosztowała policję Essex dwa i pół miliona dolarów. Fairweather odwołał się później od wyroku, argumentując, że był on zbyt surowy, ale sąd apelacyjny orzekł, że wyrok był odpowiedni, biorąc pod uwagę powagę sprawy i zagrożenie, jakie stanowił dla społeczeństwa. Numer trzy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, mając zaledwie dziesięć lat, Mary Bell była zamieszana w śmierć dwóch młodych chłopców w dzielnicy Scotswood w Newcastle upon Tyne w Anglii. Jej pierwszą ofiarą był trzyletni chłopiec, który został poważnie ranny jedenastego maja po upadku z piwnicy. Początkowo uznano to za wypadek, ale zaangażowanie Mary stało się jasne później. Zaledwie dwa tygodnie później, dwudziestego piątego maja, dzień przed jej jedenastymi urodzinami, czteroletni Martin Brown został znaleziony w opuszczonym domu, a Mary ponownie odegrała rolę. Jej proces odbył się w grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Newcastle Assizes. Podczas gdy jej przyjaciółka Norma została uniewinniona, Mary została skazana za nieumyślne spowodowanie śmierci z powodu zmniejszonej odpowiedzialności. Psychiatrzy opisali ją jako wykazującą klasyczne objawy psychopatii. Niektórzy postrzegali ją jako ofiarę trudnego dzieciństwa, podczas gdy inni uważali ją za niebezpieczną. Od tego czasu jej tożsamość jest chroniona, a ze względu na młody wiek zapewniono jej dożywotnią anonimowość. Numer dwa. W wieku dwunastu i trzynastu lat Curtis i Katherine Jones stali się najmłodszymi osobami w U S A, które zostały oskarżone o morderstwo pierwszego stopnia. Ich sprawa była pod wpływem złożonego tła nadużyć i zakończyła się ugodą, w wyniku której skazano ich na osiemnaście lat więzienia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym zostali skazani za morderstwo drugiego stopnia za śmierć dziewczyny ich ojca, Sonii Nicole Spates w Cocoa Beach na Florydzie. Rodzeństwo twierdziło, że czyn ten był wynikiem desperacji po latach znęcania się nad nimi. Niecałe cztery miesiące przed incydentem opieka społeczna wykryła oznaki złego traktowania w ich rodzinie. Po ponad szesnastu latach spędzonych w więzieniu, Curtis Jones został zwolniony w lipcu dwa tysiące piętnastego roku w wieku dwudziestu dziewięciu lat, a Katherine w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku w wieku trzydziestu. Eksperci uważają ten przypadek za tragiczny przykład tego, że dzieci nie radzą sobie z systemem. Katherine wyraziła później żal, ale stwierdziła, że zrobiłaby wszystko, aby uciec od tej sytuacji. Ich matka, Stacy Parks, broniła swoich dzieci, twierdząc, że swoimi działaniami uratowały własne życie.
Numer jeden. Cayetano Santos Godino, lepiej znany jako El Petiso Orejudo, Wielkouchy Karzeł, był młodym Argentyńczykiem, który wstrząsnął Buenos Aires na początku dwudziestego wieku. Urodzony trzydziestego pierwszego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, był odpowiedzialny za cztery morderstwa, wiele brutalnych napaści i kilka podpaleń, a wszystko to przed jego siedemnastymi urodzinami. Godino dorastał w trudnym środowisku. Jego rodzina borykała się z ubóstwem, a on sam od najmłodszych lat miał problemy zdrowotne. W wieku dziesięciu lat został po raz pierwszy aresztowany za wykroczenia i na krótko osadzony w więzieniu. W tysiąc dziewięćset dwunastym, w wieku szesnastu lat, rozpoczął serię aktów przemocy. Podpalił magazyn przy ulicy Corrientes, wyłącznie z fascynacji strażakami. Niedługo potem został aresztowany. dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dwunastego roku w opuszczonym domu znaleziono ciało trzynastoletniego Arturo Laurone, a pod koniec roku Godino został ponownie aresztowany za napaść na inne dziecko. Ostatecznie został powiązany z wieloma przestępstwami i zyskał przydomek El Petiso Orejudo ze względu na swój charakterystyczny wygląd. Jego działania zszokowały społeczność, co doprowadziło do jego dożywotniego uwięzienia. Resztę życia spędził w więzieniach i zakładach psychiatrycznych, gdzie pozostawał pod ścisłym nadzorem, aż do śmierci. Który z tych przypadków był dla Ciebie najbardziej przerażający? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.